Witajcie! Jako że jesień jest w pełni, chciałabym z Wami zrobić pięknego jeża z ziemniaka. Do jego wykonania będziecie potrzebowali ziemniaka, wykołaczki. Są to takie wykołaczki krótkie, które łamiemy na pół, ewentualnie jakąś białą kartkę, markera, klej. Możecie też wykorzystać gotowe oczy, takie ruchome. No i zaczynamy. Tak jak wspomniałam, takie wykołaczki łamiemy sobie na pół i wbijamy. I tak naprawdę im gęściej będziecie wbijać je, tym wasz jeż będzie ładniejszy. Ja zrobię kilka pierwszych warstw, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak to wygląda. A tutaj na tym etapie nie przejmujcie się, jeżeli wykołaczki jedne od drugich są ułożone jedne wyżej, drugie niżej, bo później możecie sobie po prostu je bardziej wbić i wyrównać. Ale radzę Wam to robić na końcu. Wtedy będziecie widzieli już efekt końcowy. I tutaj kolejną warstwę ja przyczepiam między tymi, czyli tak po środku. Widzicie? Nie zawsze to Wam wyjdzie równo, ale wcale się tym nie przejmujemy. Ja trochę powbijam rzadko moje wykołaczki, z tego względu, żeby też nie zanudzać Wam tym, bo to w kółko jest jedno i to samo. A teraz Wam pokażę, jak ja robię oczy. Więc zwykła biała kartka, składam sobie ją na pół, żeby od razu moje oczy były równe. Wycieram, wycinam sobie mały kawałek. Możecie sobie tutaj zawsze ołówkiem narysować kontur. I od razu ja wycinam dwa, żeby były mniej więcej takie same. Przetnę na pół. Ja przykleję sobie zwykłym klejem oczy. Wy możecie użyć do tego magika, ale zwykły klej też daje radę. Zdecydowanie zrobiłam za dużo oczy, jak na małego jeża, więc wetnę jeszcze raz mniejsze.
Rysujemy markerem źrenicę. I nos również możecie wyciąć i przykleić, ale ja zrobię sobie go markerem na ziemniaku. Oj. I oczywiście tutaj Wy możecie sobie dać więcej warstw kolców. Wtedy Wasz jeż będzie bardziej na taki bogaty. I tak jak widzicie, mamy mamę. Mam nadzieję, że zachęci Was to do wspólnej zabawy z rodzicami. Mam nadzieję, że Wasze jeże będą zdobiły Waszą półkę. Dziękuję Wam za to, że oglądacie i życzę Wam miłej zabawy.